Cześć, tu Laura. Powracam z kolejnym odcinkiem podcastu Emocjonalne Pierdololo. Dziś chciałabym poruszyć, wydaje mi się, dość ważny temat o nieprzesadzaniu i znikaniu. I taki właśnie tytuł nadam temu odcinkowi. Dziś będzie tak bardziej refleksyjnie, tak sądzę. Chyba nie muszę nikomu mówić, że życie ogólnie nie jest wcale jakieś bajkowe, łatwiutkie i proste. I często każdemu z nas idzie się mierzyć z trudnymi sytuacjami. Czasem jesteśmy w stanie wziąć cały ciężar na własne barki, ale innym razem sprawy mogą tak przygnieść, że potrzebowalibyśmy emocjonalnego wsparcia drugiego człowieka. Powiedzenie na głos o swoich trudnościach przynosi dość sporą ulgę. Gdy ktoś poklepie nas po ramieniu, użyczy swego do wypłakania się, wysłucha. Jest to podarowanie komuś niesamowitej mocy, dodanie siły do działania, walki o dobro, czasem zdrowie. Pamiętajmy jednak, że jesteśmy różni i każdy z nas ma własne doświadczenia. Czasem problemy innych mogą wydawać się nam błahe, proste do rozwiązania, bo my to dopiero mamy lub mieliśmy ciężko. A ktoś tu przychodzi z jakąś pierdołą, a wystarczy zrobić tak i siak i już. No banał. Można by to porównać do sytuacji dziecka i dorosłego. Często dorosłemu będzie się wydawało, że zgubienie niebieskiej kredki jest naprawdę czymś mało istotnym. Przecież wystarczy kupić nową, no i przecież to tylko kredka. A dla tego dziecka może to być ta jedyna ulubiona kredka, idealnie miękka, którą rysowało się chmurki na tym fajnym, chropowatym papierze. A może to był prezent od przyjaciela, przyjaciółki, lub została ona kupiona przez babcię i ma dla tego dziecka poza tymi właściwościami użytkowymi jeszcze inny, sentymentalny wymiar. To ta kredka. Ta sytuacja również dotyczy dorosłych ludzi. Nie znamy w pełni życia drugiej osoby, jej przeżyć, tego, z czym musiała się mierzyć i jakie odczucia w niej się budzą w danej sytuacji. Każdy z nas ma nieco inny bagaż doświadczeń i nieco inaczej może sobie z pewnymi sytuacjami radzić. I chyba każdy z nas choć raz w życiu słyszał: daj spokój, nie przesadzaj, weź się w garść, inni mają gorzej. Przecież nic się takiego nie dzieje. Poboli, poboli i przestanie.
I gdzieś głęboko wierzę, że zazwyczaj intencje takiej osoby wypływają z serca. Nie z jakiegoś innego złowieszczego narządu w naszym ciele. Taki chyba zresztą nie istnieje. Oczywiście nie wiemy, co zawsze stoi za takim zachowaniem i pewnie zdarza się, że ktoś jest jakimś skończonym socjopatą, ma w nosie to, co właśnie odczuwamy, nie ma ochoty tego słuchać i ogólnie myślami jest teraz gdzieś zupełnie indziej, a my zajmujemy mu jego, jej cenny czas. Ale gdzieś wierzę, że takie sformułowania mogą wypływać z tego, że dana osoba nie wie, nie została nauczona, nie nauczyła się w przeciągu swojego życia, jak reagować w takich sytuacjach, gdy ktoś przychodzi i zwierza się jej z problemów. Mówiąc, żeby wzięła się w garść, oczami wyobraźni może widzieć, jak te słowa sprawiają, że faktycznie cierpiąca osoba przestaje w jakiś magiczny sposób odczuwać ból. Staje na nogi, gotowa do działania, by sprostać wszelkim przeciwnościom losu. I sądzę, że czasem to faktycznie może działać. Niektórzy mogą potrzebować takiego kubła zimnej wody na głowę, by się nieco otrząsnąć z targających nią nim emocji. Widzę zastosowanie takiej terapii wstrząsowej w nagłej sytuacji, na przykład zagrożenia życia, gdzie działać trzeba szybko. Zazwyczaj jednak mam wrażenie, że takie stanowcze słowa przynoszą zupełnie odwrotny skutek. Gdy słyszymy przesadzasz, daj spokój, możemy odczuwać niezrozumienie, lekceważenie, brak wsparcia. W pewnym momencie możemy nawet uznać, że faktycznie nasze zmartwienia są błahe i głupie, a my przeżywając je jesteśmy jacyś nieprzystosowani, dziwni, ułomni. No i znikamy. Ale pamiętajmy, każdy z nas ma prawo do odczuwania emocji i reagowania na sytuację w sposób, który jest dla nas naturalny. Gdy ktoś mówi, że przesadzamy, czujemy, że bagatelizuje nasze uczucia, neguje nasze doświadczenia i potrzeby emocjonalne. To może prowadzić do frustracji, poczucia osamotnienia i złości. Z pewnością wpływa to na nasze relacje. Gdy czujemy, że nie mamy co liczyć na oczekiwane przez nas wsparcie, to sprawia, że nasza więź z takimi osobami może słabnąć. Może to prowadzić do unikania rozmów o naszych uczuciach, co z kolei zwiększa naszą izolację emocjonalną. Brak otwartości i zrozumienia w relacjach może również powodować napięcia i konflikty.
I to też nie jest tak, że każdy we wszystkim musi się z nami zgadzać. Ktoś może i pewnie będzie miał inne spojrzenie na daną sytuację. Dobrze jest jednak otaczać się ludźmi, którzy nawet nie zgadzając się z nami, może nawet nie w pełni nas rozumiejąc, będą mieli otwarte uszy na słuchanie, bez oceny, z akceptacją naszych emocji, takimi, jakie są. Którzy pozwolą się wygadać, zapytają, w jaki sposób mogą nam pomóc, po prostu będą. Czasem obecność, wysłuchanie i usłyszenie naszych problemów, dostrzeżenie naszego cierpienia jest wystarczające. Wiem, że jest ci teraz ciężko, widzę, jak to na ciebie wpływa. Nie jesteś sam, sama. Gdy będziesz potrzebował, potrzebowała czegoś, daj znać. Słowa nie przesadzaj, weź się w garść, inni mają gorzej. Latają raz na jakiś czas, to tu, to tam. Być może sami używaliśmy tych sformułowań, by komuś pomóc. Pamiętajmy, że mogą one bardzo ranić. Jeśli sami chcemy, aby inni nas zrozumieli, fajnie by było, gdybyśmy też byli gotowi do zrozumienia ich perspektywy. Jesteśmy różni. I z tymi myślami Was dzisiaj zostawiam. Zachęcam do wyrażenia swoich opinii na Spotify w okienku pod spodem. Możesz napisać też na Instagramie lub jeśli słuchasz mnie na YouTubie, dodaj komentarz pod odcinkiem. Jeśli jeszcze nie wiesz, gdzie i jak, to wszystkie linki dostępne będą w opisie. Jeszcze raz to powiem, masz prawo do wyrażenia swoich uczuć i, <laughs> i masz też prawo do wysłuchania kolejnego odcinka za tydzień. No, do usłyszenia. Bye!